Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym filmiku. Tutaj jest John. A John bierze was na zakupy dzisiaj, bo no ja nie wychodzę tylko do lekarza, wychodzę teraz z domu. No właśnie wymyśliliśmy plan działania, jeśli chodzi o zakupy. Chciałam wam pokazać, co jest w lodówce, czego nie mamy. Jak mówię, staramy chodzić do sklepu raz na półtora tygodnia, raz na 2 tygodnie. Teraz udało nam się tak z półtora tygodnia wytrzymać. No, chciałam wam pokazać, co jest, jaki mamy plan, a co John musi kupić. John was weźmie do sklepów, bo też widzę, że ciekawi jesteście, co jest w naszych sklepach, a tutaj obok co nie jest. Plan jest, że on pójdzie tylko do jednego, do Carrefoura, tak? Ale też zobaczymy, jakie tam są zapasy. Czy on zobaczy. No, zaczynamy od meal plan. Już wam pokażę. Tutaj na <laughs> karteczce mamy cały plan na tydzień, jeśli chodzi o jedzonko. Ja tutaj też, żeby było ciekawie, jeśli chodzi o jedzenie, też sprawdzam różne książki kucharskie i to rozpisuję. I też jakby wiemy, że tutaj będziemy mieć taki sos pomidorowy na spaghetti. No to resztę tego sosu skorzystam z chili, dodam po prostu różną fasolkę, różne przyprawy, żeby to trochę zmienić smak. No, tutaj mamy listę produktów, które potrzebujemy. I już pokazuję Wam naszą lodówkę. Jak widać, nie ma za dużo. Dzisiaj jemy resztki. To jest kurczak, to <laughs> też jest kurczak. To jest kurczak po rosole, który dzisiaj zrobię z kaszą, pęczak i tak dalej. Tutaj też będziemy mieć wraps i resztę sałatki z wczoraj do tych wrapów. Tutaj sos jakiś, nawet nie wiem. Resztki sera, naprawdę mamy po prostu resztki. Tutaj jest po jednym plasterku, imbir jeszcze nam został, to jest dobre. Kilka cebul, ale jedną skorzystam z jutro, drugie, trzecie na chili. Marchewka, którą obiorę i dam jako przekąskę dla Matyldy dzisiaj jeszcze. 3 jogurty nam zostały. I trochę tutaj jest mojego naturalnego jogurtu. John się śmiał, że 2 tygodnie temu zjedliśmy wszystkie serki takie śmietankowe, a w tym tygodniu w ogóle. To na pewno w następnym będziemy mieć na lunche. Trochę nam zostało cytryn, ale myślę, że warto dokupić.
O, pół mleka, nie, 1/4 mleka nam zostało, to dużo mleka musimy kupić. Sosy też tutaj pustki. Jajka, też dobrze, że sprawdzam. Jajka musimy dodać do listy, bo nam 4 jajka zostały. No i jeśli chodzi o takie zapasy puszkowe, to jeszcze trochę mamy. Na przykład wystarczy nam fasolę na chili, ale tylko mamy jeden rodzaj, to bym Johna prosiła, żeby drugą kupił. Jak może czarną fasolę czy białą, żeby po prostu mieć mieszankę. Mamy sporo pomidorów, to jest dobre. No i tutaj jeśli chodzi o oleje, to mamy olej kokosowy do gotowania i olej sezamowy bym jeszcze dopisała do listy, John. Dobrze? A John się <laughs> patrzy na recipe, przepis.
Okay.
Przepis na sos taki sałatkowy, dressing na sałatkę z jego ulubionej restauracji ze Stanów, Olive Garden.
Dressing.
I patrzy się, i Panera Bread, i się patrzy, jakie składniki na to <laughs> potrzebuje.
I Panera Bread. Taki włoski.
Taki włoski, no.
Robimy zakupy. Pusta galeria. <clears throat> Ale sklep otwarty. Nie są tłumy. Super. Już widzimy, że mają mniej produktów. Nie jest zdrowy chleb Justyny. I nasz jogurt Matylda woli truskawkowy. Też nie ma, ale damy radę. Ser i mleko i jogurt. Wszystko jest. I prawie nikogo nie ma.
John jako ekspert vlogerski miał cały czas paluszek na mikrofonie, to nie słychać, co on mówi, ale tutaj po prostu opowiada, że tym razem jest bardzo dużo mięsa, że musiał nałożyć rękawiczki plastikowe, wypsikać ręce i założyć rękawiczki plastikowe, że naprawdę było mało ludzi i ludzie jakby mieli, jakby tworzyli przestrzeń pomiędzy sobą. No i że znalazł mięso, które chciał kupić i był bardzo zadowolony z tego. I tak właśnie opowiada i chodzi po sklepie, żebyście <laughs> wiedzieli, co on tutaj mówi.
Owoce i warzywa kupione, no, zapakowane, wybrane. I teraz ostatnie parę rzeczy, które Justyna chciała. Ciągle niedużo osób, ale półki pełne, więc fajnie. Drożdże jeszcze nie są. Sad face.
Ale prawie wszystko mają. No, trwało prawie 2 godziny. Ale skończone zakupy i teraz musimy zapłacić. Prawie wszystko mieli, więc całkiem nieźle. Jej! Okej, zapłacone. Wózek do auta. To chyba były, no na pewno były najdroższe zakupy do tej pory. Myślę, że to nie znaczy, że ceny idą do góry, tylko że więcej kupiliśmy. Jej! Pada śnieg! Wow! Niesamowity dzień. I słońce świeci. Prawie jest kwiecień. Uhu.
John wrócił, jak było?
Jestem zmęczony.
Jesteś zmęczony, dobra. Ja jeszcze do ciebie napisałam, czy możesz kupić ananas, bo mam strasznie ochotę na ananas. Jakaś dziwna zachcianka. I John kupił świeży ananas. Chyba nawet jest w miarę dojrzały, bo podobno trzeba wąchać od spodu. Muszę wygooglać, jak wiedzieć, kiedy pokroić świeży ananas, ale bardzo się cieszę. Też dodatkowo ananas wywołuje ciążę. Ja już jestem gotowa, żeby być z baby naszym. No ale dobra, chciałam wam pokazać, co kupiliśmy. Bo tutaj jest ogromny haul i John, mówiłeś, że wydałeś 500 zł na to wszystko.
Tak. Jej!
To jest bardzo dużo, ale niektóre produkty są, to nie są takie rzeczy niezbędne, ale to są takie dodatkowe, które nam smakują, które są droższe. A jakby świadomie no to kupujemy, tak, że wiemy, że to jest droższe. Też chcę być z wami prawdziwa i wam powiedzieć, że też jesteśmy świadomi, że niektóre rzeczy, które kupujemy, możemy kupić jakby tańszą wersję tych zakupów. No, dobra. Biorę się, żeby wam pokazać. I będę krzyczeć na Johna, że plastik, bo teraz musi być w plastiku. So, sorry za ostatnio. Mleko to 5 mamy butelek, bo do kawy, do John je codziennie cereal, czasami Matylda je cereal, do pieczenia różnych tam rzeczy. Johna ulubione ciastka. Ta zielona sosa na przykład, to jest droga, ale my używamy na 2, 3, 4 posiłki, ale ją bardzo, bardzo lubimy i dlatego ją kupujemy. Chipsy, tortilla i cola zero na taki treat, nie że pijemy to codziennie, jak widzicie to jest litr, 1,5 litra i to ma nam starczyć na 2 tygodnie. Czasami mam ochotę, John częściej to pije niż ja, ale raz na jakiś czas można sobie pozwolić.
Orzeszki, orzeszki. To dla mnie i dla Matyldy, bo teraz uwielbiamy. Będzie spaghetti, na karteczce było widać, będzie zupa. Nie wiem, dlaczego John kupił tą włoszczyznę, a nie inną.
A jakie what?
They didn't have the bio one? Okay.
Did we get bio in the past?
Yeah, zawsze kupuję. That's okay. It's okay. Sorry. Ogórki kiszone must have <laughs> teraz w naszym domu. Taka sól, żeby dać na spód na kurczaka. Kilka z Was się pytało, jak robię ten kurczak. Wsypuję kilo lub więcej soli na spód na taką tacę i na to daję kurczak i pieczę przez godzinę. I to wszystko. <laughs> To jest ten przepis. A tutaj mamy różne, no pepperoni, bo będzie pizza, będę ją robić ręcznie. Drożdży nie było. A John miał ochotę na białe bułki. No tutaj różne takie rzeczy na kanapki. Cieszę się, że John wziął jakieś tam inne slices. Myślę, że John to sobie dla sam siebie kupił. Te takie, ten?
Wszystkich.
Dla wszystkich.
Kiełbaski małe.
Kiełbaski małe, tylko na grilla. <laughs> No i tutaj mamy mięso mielone, kurczak i kurczak.
Marketing.
Ja na kurczaku robię rosół, olej sezamu, pomidory. Taka passata to jest też do spaghetti, który będzie we wtorek. Tutaj szparagi, bo będzie w niedzielę będzie curry i do tego też te chili. A papryki były potrzebne. No, zielony ogórek, winogronka, świeże maliny, ale też tym razem kupiliśmy mrożone jagody i truskawki, żeby zrobić sobie jakieś koktajle czy coś do picia. Stwierdziłam, że już sezon można rozpocząć na takie rzeczy. Winogronka już wam pokazywałam, pomidory świeże, też ważne, mieć trochę <laughs> świeżych warzyw i miks sałaty właśnie też na jakiś lunch. Ziemniaki to jest do tego curry, który zrobię ze szparagami, bo to jest wegańskie, dlatego właśnie ziemniaki. Jajka, ocet to jest ten, John będzie robił ten przepis na jego ulubiony dressing do sałaty. Ciekawa jestem, jak mu wyjdzie. Jogurt, John wam mówił, że tylko ten jogurt był dostępny, taki duży, naturalny jogurt dla mnie. Pomelo, bo też mam ochotę. Do spaghetti, czosnek. Będziemy korzystać, robić takie tacosy, dlatego tortille. John mówił, że tylko były ziarnami, nie takie pełnoziarniste, ale myślę, że to będzie ok. Najwyżej zjem bez tortilli.
No i ser, płatki dla Johna. Mamy jeszcze dla Matyldy Cheerios, to myślę, że to jest, no i oczywiście banany, co u nas bardzo szybko schodzą, bo Matylda <laughs> uwielbia banany. No ale myślę, że to nam wystarczy na dużo. Boże, jakie te banany są ogromne. I też mamy zamrożone banany, co nie, John?
Mhm.
Może zrobię banana bread. Cieszę się.
Prawdziwy?
Co? Co?
Prawdziwy?
Tak, prawdziwy.
I tylko dla mnie.
Tylko dla ciebie. No i tutaj John wziął domowe rękawiczki, co bardzo się cieszę, bo bless you, nagrałam dla was właśnie film też o odkażania mieszkania i bardzo mi brakowało tych rękawiczek. To teraz już mam, znaleźliśmy tym razem w sklepie. Mojego chlebka nie było niestety, bo to jest ten chleb, który ja mogę jeść, jest bardzo, bardzo dobry dla ciężarnej, która ma cukrzycę. To naprawdę polecam ten chlebek, jest pyszny, no ale mi się skończył i John nie mógł kupić, ale dobra, następnym razem się kupi. Dobra, chowamy te rzeczy, nie? Woohoo! No kochani, my na kanapie odpoczywamy, szczególnie John, bo 2 godziny w sklepie, ale dziękuję John, że za to odkażyliśmy wszystko, stół też po tym jak daliśmy na te produkty na stół, to też to odkażamy, odkażamy wszystkie klamki i wszystkie też gdzie dotykamy. A John umył ręce, ja umyłam ręce i tak dalej, to nie martwcie się o to, ale to też jest ważne, żeby to wszystko pamiętać. No, mam nadzieję, że podobał Wam się nasz taki haul zakupowy. Ten nasz pierwszy film miał ogromne zainteresowanie. Ciekawa jestem, co Wy kupujecie. Też jak macie jakieś fajne przepisy, to dajcie znać poniżej wasz... O, właśnie, dajcie znać wasz ulubiony przepis poniżej, bo może to mnie zainspiruje, żeby coś innego ugotować. No i jak zawsze Matylda i ja i nasza baby Emma, która będzie, mam nadzieję, lada dzień i życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia.
John.
Pa! Bye.
Bye.
<laughs>